Reklama.
Podwodna przygoda ze SpongeBobem czeka na ciebie! Happy Meal, chwytaj radość! Więcej na happystudio.com.
Wchodzą do gry nowe wafelki Grześki. W mlecznej czekoladzie i skrajnie fajne. Sprawdź, jaka pyszna odmiana. Grześki nie do wygryzienia.
Reklama.
Jest oryginalnym superbohaterem. Walczy po stronie sprawiedliwości od zarania dziejów. Jest starszy niż twój dziadek i bardziej śmierdzący niż pies po deszczu. Porusza się jako spała owłosiona małpa. To może być tylko jeden człowiek. Potem na bumerangu Tom i Jerry.
Hey y'all, Scott here, and whoops. I left this milk out for the past week, but I haven't opened it until now, so it's still brand new. It's probably fine. <coughs> Holy shit, that was rotten. But how could it have been that way? It was new!